Wystawa sama w sobie, niezależnie od miejsca, jest świetna, bo Krzysztof jest świetny. Ja śledzę jego twórczość od lat, nawet ten ciąg przemian, który zauważam. Krzysztof Tomalski jest mistrzem. On jest mistrzem sztuki, ale też mistrzem rzemiosła graficznego. Grafika ma to do siebie, szczególnie ta klasyczna, warsztatowa, że tutaj pomysł nie wystarczy. Tu potrzebne są lata praktyki, znajomości technologii, po prostu języka graficznego. Prawda? To troszeczkę tak jest jak z poezją, że trzeba zasady ortografii poznać, żeby jakiś wiersz napisać sensownie. I bardzo się cieszę, to jest faktycznie w moim przypadku największy pokaz twórczości Krzysztofa, jaki miałem okazję widzieć. Niektóre rzeczy oczywiście rozpoznaję. Ta praca za nami ileś lat temu, nie długo, może 17, może 18 roku była nagrodzona Grand Prix na Triennale Grafiki Polskiej w Katowicach, te schody. Także ja ją rozpoznałem natychmiast, jak tutaj wszedłem. Natomiast to zderzenie twórczości Krzysztofa z tym miejscem. Pierwsze, co mnie uderzyło, kiedy wchodziłem do tego gmachu, to to, że wchodzę do pustego budynku. Poczułem, że tu nie ma wystaw tak naprawdę, tych takich muzealnych. Oczywiście jest wojna, ale to jest przerażające, bo budynek, który normalnie jest wypełniony dziełami sztuki, a więc takimi bytami, które oddychają naszymi spojrzeniami. Ja to tak poetycko troszeczkę mówię, że dzieła sztuki troszeczkę inaczej istnieją niż my, bo kiedy ich nie oglądamy, to one marnieją. I muszę powiedzieć, że to bardzo mocno mnie uderzyło, bo pomyślałem, że sztuka ukraińska musi zaczekać, aż nakarmi się naszymi spojrzeniami. Oby jak najszybciej, oby jak najszybciej, bo to my potrzebujemy spozierać na rzeczy piękne, wstrząsające, mądre.
Wynikające z przeżycia codzienności. I <clears throat> twórczość Krzyśka Tomalskiego jakby wypełniła te puste ściany tutaj jakąś harmonią, muszę powiedzieć. Zresztą to jest cecha charakterystyczna jego twórczości. Krzysztof buduje swoje kompozycje harmonicznie. To, co powiedziałem w czasie otwarcia wystawy o tym oddychaniu powietrzem tej sztuki, to było takie porównanie specjalnie, prawda? Bo jakiś jest rytm spokojny tych prac, ale to nie są prace dekoracyjne, proszę zwrócić uwagę. To są prace raczej medytacyjne. Boże, gdzie dzisiaj znaleźć czas na medytację? To przyjdźcie tutaj i zobaczcie.